Osiedle Europejskiej Stolicy Kultury. Wymarzone miejsce, bezprecedensowe przedsięwzięcie w skali kraju. To tylko niektóre z określeń tak zwanej W W dwa. Nad projektami niezwykłego osiedla pracuje ponad czterdziestu architektów. Budowa ma się rozpocząć w dwa tysiące piętnastym roku, ale już dziś pokażemy Państwu pierwsze wizualizacje w relacji Magdaleny Bober.
Ten bunkier to jedyny niebudowany od podstaw obiekt W W dwa. Po modernizacji będzie tu Dom Kultury. Będzie też szkoła, przedszkole, dom seniora, kościół i komunikacja dostosowana do potrzeb mieszkańców, ale przede wszystkim mieszkania, docelowo cztery i pół tysiąca, zarówno duże budynki wielorodzinne, jak i wolno stojące domy jednorodzinne.
Część infrastrukturalna, która jest po stronie miejskiej, będzie kosztować kilkadziesiąt milionów, sześćdziesiąt siedemdziesiąt milionów złotych. To jest przygotowanie osiedla. Samo osiedle nie potrafię powiedzieć, ile będzie kosztowało, ale to są koszty, które będą po stronie deweloperów.
Projekt osiedla, które powstanie na około pięćdziesięciohektarowej działce, jest wynikiem współpracy grupy architektów.
Zawsze się obawiałem tego, że czterdzieści indywidualności to jest niemożliwe do pogodzenia. A tu rzeczywiście są to indywidualności, bo e, tych architektów dobierała Izba poprzez e, ich osiągnięcia w konkursach architektonicznych, w plebiscytach różnego rodzaju. Jednak okazuje się, że lepiej niż w piłce nożnej idzie nam tu gra zespołowa.
Inspiracją dla organizatorów przedsięwzięcia była wystawa sprzed ponad osiemdziesięciu lat. wuwa jeden, która jest perełką architektury, znajduje się obok hali stulecia. Składa się na nią kilkanaście eksperymentalnych budynków.
Zostaliśmy wychowani architektonicznie na, na tej pierwszej wuwie. To jest nasza szkoła, nasze przedszkole, szkoła i uniwersytet. Tam żeśmy się nauczyli wszystkiego, co najlepsze i trudno, żebyśmy teraz nie pokazywali tego, nawet niechcący w tych naszych rozwiązaniach.
Pierwszy etap budowy ma być gotowy w dwa tysiące szesnastym roku, kiedy Wrocław będzie europejską stolicą kultury. Z nadchodzących zmian zadowoleni są okoliczni mieszkańcy.
Przynajmniej może byśmy mieli jakiś sklep, jakiś pawilon, może coś, no bo w tej chwili to nic nie mamy tutaj.
Mniej cieszą się właściciele pobliskich działek.
Jest taki niepokój, bo nie wiemy, co dalej, czy zabiorą działki, czy nie zabiorą, bo to też jest bardzo blisko, że będziemy mieć więcej hałasu.
Modelowe osiedle o nazwie Nowe Żerniki ma powstać na tym terenie, przy autostradowej obwodnicy, w pobliżu stadionu miejskiego. Docelowo ma tutaj mieszkać kilka tysięcy osób. Wrocław, Magdalena Bober.